Nimir, jak trafiłeś w tę stronę? Chłopcze, w życiu każdego człowieka przychodzi czas, gdy zmienia imię i rusza na północ, by zacząć od początku. Jeśli żyje dość długo, by powtórzyć to wiele razy, to w końcu dociera na naprawdę daleką północ. Jeszcze zanim tu przybyłem, słyszałem o Odynie wiele opowieści. Postanowiłem udowodnić swoją wartość, przynosząc mu coś, co musiało mu się spodobać. Mistyczną strudę wiedzy czy raczej studnię wypełnioną tak mocnym wywarem z grzybków, by nawet u Boga wywołać wizję. Rzecz jasna był pod wielkim wrażeniem. Nie wiem, co takiego musiał tam zobaczyć, że próbował sobie wyłupić oczy i na szczęście powstrzymałem go w ostatnich chwili. Potem przekonałem go, że to miała być jego ofiara na rzecz doskonalszej formy widzenia i tak dalej, i tak dalej... Myślałem, że nigdy tego nie zrozumiał. Zdałem sobie sprawę z jego sprytu dopiero, kiedy mnie samego pozwalił. Wiedział, że go przekutrzyłem. Wziął mnie pod swoje skrzydła, by od tej pory zawsze mieć mnie po swojej stronie. I byłem po jego stronie przez długi czas. Mimo to nigdy mi nie wybaczył. Nie wierzysz, że zobaczymy gigantów. No cóż, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, ustaw Jotunheim jako cel podróży i znikamy. Chyba. Mam nadzieję, że nam od tego nie wybuchniesz. A, o tym nie pomyślałem. Może powinniśmy to jeszcze przedyskutować? Nie, nic ci nie będzie. Gotów? Jak to boli! Teraz, chłopcze. Zamieńmy słowo, zanim ruszymy dalej. Słuchaj, gnijąca głowa to ostatnia rzecz potrzebna wam tam na górze. Lepiej zaczekam na was tutaj. To sprawa między tobą i chłopcem. Racja, ale jeśli ktoś ci znajdzie... Na piękne, mięciutkie cycuszki, Syf. E, udało się wam. Wybacz, musieliśmy tu przyjść... Nie. nie, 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 Albo co tam trudno. Pilnujcie głowy do naszego powrotu. Dam radę? Nie, jednak. O. Dobra. Gotów? Chodź. Spójrz! Jesteśmy na palcach giganta! Przed nami najwyższy szczyt! O tam! Udało się. To prawda. probis Nie mam już nic do ukrycia. Możemy iść już tak blisko. chłopcze Hmm. Chłopcze? Nie, nic. Myślałem, że będę już słyszał głosy. Halo, jest tu ktoś? Co to za miejsce? Musieli tędy przechodzić, gdy opuścili Midgard, ci, którzy przeżyli. Thor. Zawsze muszą wszystko zepsuć. Kim jest ten strażnik? Nie czuję ich tu, a powinienem. Nikogo tu nie ma. Co się z nimi stało? Czemu mama nas tu przysłała? Każda odpowiedź rodzi kolejne pytania. To mama! Spójrz, kłóci się z gigantami. Ona. znała gigantów? To my! Przy pierwszym spotkaniu z wężem świata! Ale jak. Nasza walka z Baldurem! Ale to się dopiero stało. Czekaj. Oni wiedzieli o wszystkim co się wydarzy. Patrz, smog na górze, a tutaj kamieniasz? Te wszystkie malowidła. To jest nasza historia. Nie. To twoja historia. Ale co to oznacza, że nie tylko ja w tej rodzinie miałem sekrety? Nie wiedziałeś. Była gigantem. Jestem gigantem. Czemu to ukrywała? Wysłała nas tu, wiedząc, że to znajdziemy. Czemu nie powiedziała nam prawdy? Musiała mieć ważny powód. Baldur nigdy nie chciał odnaleźć mnie. On od początku szukał jej, nie wiedząc, że zamieniła się w proch. Jeśli miała jakiś plan, to jej ufam. Bezgranicznie. Poza tym póki co miała rację. Chodź! Jesteśmy już tak blisko. Tak. Bardzo blisko. Patrz. To mamy. Była tu. Przewidziała każdy krok, który zrobiliśmy. Jakby zawsze z nami była. Strzegła nas. Wiodła do domu. Skończmy to. Ojcze? Nie, zrobimy to razem. Słucham cię, mama. Gigantzi. Naprawdę odeszli. Nic tu po nas. Chodź. Czyli, skoro mama była gigantem, jestem po części gigantem i Bogiem. I śmiertelnikiem. No tak. Nie rozumiem tylko jednej rzeczy. To imię na ścianie. Giganci nazywali mnie. Loki? Loki? Takie imię chciała ci nadać matka po narodzinach. Tak musiałeś się nazywać dla jej ludu. Ale czemu? To pytanie na kiedy indziej. Wracajmy do domu. Nie sensu. To dlatego chciała się tu znaleźć. Być wśród swoich. Ale czy wiedziała, że to będzie tak wyglądać? Chciała, żebyśmy to zobaczyli? Chciałabyśmy to rozgłosili, czy zachowali w sekrecie? Nie. Nie wiem. Co mamy zrobić? Chcę, żebyś sam zdecydował. O. Ojcze, czemu dałeś mi na imię Atreus? Wiem, że nie po żadnym Bogu. Ha żołnierzu. Spartaninie. Wielkim wojowniku? Każdy Spartanin jest wielkim wojownikiem. Szkolimy się od narodzin. Nasze życie to dyscyplina, służba, walka i śmierć. Jest ponury. I my też tacy byliśmy. Hmm. Ale Atreus ze Sparty różnił się od pozostałych. Uśmiechał się nawet w czarnej godzinie. Był szczęśliwy. Dawał nam nadzieję na to, że choć byliśmy narzędziami wojny, nie straciliśmy człowieczeństwa, dobroci. Kiedy nadszedł jego czas, by w końcu polec w bitwie, jego poświęcenie uratowało niezliczone istnienia i odmieniło losy walki. Zaniosłem go do domu na tarczy i pochowałem zgodnie ze spartańskim obrządkiem. Jego wspomnienie pomagało mi w trudnych chwilach. Wow, opowiedziałeś porządną historię! A Mimir przegapił. Jeśli chcesz, możemy iść do domu. Ale założę się, że jeszcze wiele Walkiri czeka na uwolnienie. Inni też potrzebują pomocy. Może mama wysłała nas również po to, byśmy komuś pomogli. Pomyśl, co zrobiłby Atreus ze Sparty? A co zrobiłby Loki? Dziwne imię. Dobrze, że nazwałeś mnie inaczej. Chłopcy, jak dobrze was widzę? Chyba wam dość krasnoludów jak na jeden dzień. Co się stało, Mimirze? Wykonali nieprzyzwoicie dużo pomiarów, po czym zaczęli psioczyć na pogodę. Gdzie mamy Cię zabrać? Co byście powiedzieli na gdziekolwiek, byle nie tutaj? Muszę was ostrzec. Minęło więcej czasu niż mogłem a śnieg, który zaczął padać, gdy zginął Bal, stał się czymś więcej. Jednym z omenów. Omenów? Nadejście zimy? I to nie byle jakiej. Ta ma panować przez całe trzy lata, a po nim nadejdzie. Pragna. po śnieżycy. A będzie śnieg, więcej śniegu, a następnie koniec świata. Mniej więcej w tej kolejności. Kolejna przepowiednia. Nie, bracie, przepowiednia nie przewiduje tego przez najbliższe 100 lat. Zmieniłeś coś. Przepowiednia nie liczyła na ciebie. Mówię ci to, Fimbul Winter. Czuję to w jajcach. Tym razem będzie srogo. Przestań o tym mówić. Zaczynasz mnie stresować. Prędzej czy później musi spaść śnieg. Nie chodzi tylko o śnieg, dobrze wiesz. To kres czasu. Jak śmiesz zmuszać mnie do rzeczowej kłótni? To jest. O pogodzie rozmawiamy. Ostatnio upał jakby zelżał. On chce powiedzieć, że zbliża się Fimbulwinter, chłopcy. Zima, po której nie będzie już nic. Czuję to w klejnotach. Y -y, tak, wiem. Słyszeliśmy. Jeśli wracacie do domu, nie zatrzymujcie się, no i. Nie umierajcie. A jeśli nie wracacie, patrz wyżej. Do dzieła. Ruszacie w drogę czy mielecie ozorę? Kamień jedności, prawda? Chciałem znów polecieć. Tak. Jaka wielka szkoda. w domu Nie było nas całe wieki. Trochę tu wiecznie, ale lepsze to niż kora przyklejona do klejnotów. Pora odpocząć. Prześpię całą zimę. No dobra. Ujdzie w tłumie. Śpi. Nie musisz powtarzać. Atreusie, jesteś gotów? Tak, ale miałem dziwny sen. Fimbulwinter winter się kończył. I tortu przyszedł po nas. To był tylko sen. Ale strasznie dziwny. Rzeczywisty. Może to przyszłość? W takim razie pomartwimy się jutro. A dziś mamy coś jeszcze do zrobienia. Chodź.